Cześć, nazywam się Łukasz Szymański, na co dzień prowadzę firmę, również prowadzę kanał na YouTubie związany z tą firmą, natomiast brakowało mi zawsze takiego miejsca, w którym po prostu bez większego przygotowania będę mógł podzielić się różnymi przemyśleniami, całą historią, zapleczem z budowania szeroko pojętego biznesu, bo to są rzeczy, które mnie interesuje, przedsiębiorczość, jakieś strategie, zarządzanie. Także tworzę ten kanał bez żadnych oczekiwań. Być może umrze śmiercią naturalną, być może będzie coś z tego ciekawego, być może zbiorą się dookoła niego ludzie o podobnych zainteresowaniach do mnie. Dlatego, że kanał firmowy, który prowadzę, tam jednak, żeby przygotować powiedzmy około 10-15 minutowy materiał, wymaga to bardzo dużo pracy. Jest tak oczywiście robione z powodu szacunku do czasu przedsiębiorców, bo do niego jest kierowany, gdzie staram się w minimalnym możliwym czasie przekazać jak najwięcej wartości. Dlatego jest cała masa różnego rodzaju przygotowań przed oraz też postprodukcji, żeby ten czynnik wartości do czasu zmaksymalizować. Sam jestem przedsiębiorcą i doskonale wiem, jakie to jest istotne. Z drugiej jednak strony wiem też, że sam śledzę różnego rodzaju kanały na YouTubie, gdzie niekoniecznie wymagam tego typu ścisłej formy i też jestem jak najbardziej otwarty na jakieś po prostu przemyślenia, też szerokie spektrum zainteresowań, niekoniecznie oskryptowane wypowiedzi wcześniej, również jakieś wydarzenia na żywo, bo jednak w tych czasach, szczególnie sztucznej inteligencji, którą ja się też między innymi zajmuję, ten czynnik ludzki jest bardzo istotny. To są główne powody. Kolejny z nich to jest to, że między innymi już jakiś czas temu właśnie dorobiłem się dosyć poważnej kontuzji prawego nadgarstka, przez co no niestety jestem wykluczony z treningów na bardzo długi jak dla mnie czas. Dlatego zwolniło mi się trochę miejsca w kalendarzu i postanowiłem go w jakiś sposób zagospodarować, no bo jednak musi być produktywnie. A powiedzmy uciekanie się w jeszcze większą ilość godzin pracy niekoniecznie jest dobrym pomysłem, dlatego stwierdziłem, że spróbuję zrobić coś, o czym już dawno myślałem i zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Czego się można tu spodziewać? Generalnie zalecałbym zero oczekiwań. Sam też nie chcę ich sobie narzucać. Natomiast jeżeli chodzi o moje zainteresowania, to poza wspomnianym szeroko pojętym biznesem, tworzeniem różnych biznesów, analizowaniem modeli biznesowych, jakichś trendów na świecie, sytuacji gospodarczej. Są też kwestie związane z zarządzaniem, z strategią szeroko pojętą. Ja głównie na co dzień siedzę w tematach takich mocno technicznych, więc jak najbardziej też technologia, czy to blockchain, czy to sztuczna inteligencja, czy szeroko pojęta technologia, tak po prostu związana z softwarem, z technologiami online, dlatego że z tego się wywodzę. Moja kariera jako pracownika na początku to był właśnie programista. Następnie byłem dyrektorem technologii w grupie OLX. Podobne stanowiska menedżerskie w różnych innych organizacjach, między innymi też w Spotify'u, także pracowałem w międzynarodowych środowiskach na wysokich szczeblach. Zawsze byłem związany z szeroko pojętą innowacyjną technologią. I to, co obserwuję też, świadcząc usługi dla przedsiębiorców tutaj w Polsce, to jednak jest bardzo duża różnica pomiędzy takimi, nazwijmy to, firmami technologicznymi w rozumieniu technologii online, w jaki sposób one są zorganizowane, w jaki sposób one działają, z jakich narzędzi korzystają, szczególnie też jak się między innymi komunikują. Tutaj mówię o komunikacji asynchronicznej często. A tym, co się dzieje w firmach nietechnicznych w rozumieniu tym online'owym, tak? No bo jeżeli oczywiście mamy jakąś firmę produkcyjną, ona ma jakieś procesy technologiczne, ma technologów, tak? Natomiast tak jak mówię, te rozumienie technologii z mojej perspektywy jest zupełnie inne, to znaczy ja mówię o technologiach online'owych, software'owych, a tam mówimy bardziej o takich technologiach hardware'owych, bardziej przyziemnych powiedzmy. I ta organizacja pracy jest diametralnie inna. Podejście do pracy, mindset jakiś dookoła w ogóle tej pracy, sposobów komunikacji, sposobów organizacji, zarządzania, to jest zupełnie coś innego. I to jest dla mnie całkiem fascynujące, że tak powiem, dlatego że my często zderzamy się z tym, my w naszej firmie, że rzeczy, które dla nas są raz oczywiste, to wiadomo, zawsze jest jakaś bańka, ale rzeczy, które na przykład dla nas wydają się być z zasady lepsze, jak na przykład komunikacja asynchroniczna, okazuje się, że w wielu miejscach jednak tak nie jest i mimo wszystko ludzie na przykład Chcą pracować w sposób taki dosyć standardowy i im znany, co oczywiście porusza tematy szeroko pojętego zarządzania zmianą, co też mnie bardzo interesuje, szczególnie w tych czasach, kiedy mamy rewolucję sztucznej inteligencji i jest spora debata publiczna związana z tym, czy sztuczna inteligencja zastąpi miejsca pracy. Więc w związku z tym też już mam kilka przemyśleń, którymi chciałbym się podzielić, praktycznych, to co obserwuję w firmach. Mam już dosyć dobrze wyrobione zdanie na ten temat. I myślę, że to tyle na dzisiaj, na to nagranie, na spontaniczne nagranie. Właśnie na tym mi zależy, żeby to było bardzo spontaniczne. Także jeżeli ktoś ma jakieś pytania czy propozycje tematów do poruszenia, to zapraszam jak najbardziej do komentarzy. Taka jest moja idea, żeby właśnie spróbować zgromadzić wokół siebie tutaj ludzi, którzy po prostu są szczerze zainteresowani tymi tematami, dyskusją na pewne tematy. I absolutnie nie jest to kanał, który będzie Wam, powiedzmy, przemycał ofertę mojej firmy. Totalnie nie o to chodzi. Jest tutaj zupełnie inny format. Jest to format, tak jak widzicie, taki bardzo ze staropolszczyzny casualowy. I taki zostanie, i taki ma być. Także przemyślenia, myślę, często właśnie do kawy, do trochę wyluzowania, do niesłuchania o tym, co i jak trzeba robić, jakie teraz systemy wdrażać, jakich agentów AI, tylko bardziej refleksję. Refleksję, dzielenie się doświadczeniem, właśnie możliwość posłuchania innej perspektywy oraz też ja zapraszam Was właśnie do dyskusji. Bardzo chętnie poczytam w komentarzach, co Wy uważacie albo co proponujecie poruszyć. Dlatego też ten kanał, bo na co dzień w świecie przedsiębiorców panuje takie powiedzenie też, taki koncept w świecie menedżerów, jak samotność menedżera i to jest prawda, ale myślę, że jeżeli chodzi o przedsiębiorców, to to jest takie podniesione do kwadratu. Przedsiębiorcy z reguły są bardzo zajęci i nie mają czasu po prostu nawiązywać jakichkolwiek relacji, plus jest bardzo mało osób dookoła nich, które są w stanie w jakikolwiek sposób zrozumieć, o czym do nich mówią, w dużym skrócie, tak? Czyli nie są w stanie zidentyfikować się z wyzwaniami, z przemyśleniami, przed jakimi stoją przedsiębiorcy. Bo tych przedsiębiorców jest po prostu relatywnie mniej. To tak samo jak Można to wynieść do takiego ekstremum, gdzie przykładowo możemy mieć mistrza świata Formuły 1. I jest taka osoba, która jest mistrzem Formuły 1, czyli już można powiedzieć, że najbardziej elitarnego sportu, czy jednego z najbardziej elitarnych sportów, w kontekście oczywiście liczby osób, które w ogóle się tam ostatecznie dostają, a jeszcze żeby zostać mistrzem, to ta statystyka jest naprawdę brutalna. No i z kim teraz taka osoba ma rozmawiać o wyzwaniach, problemach i przemyśleniach mistrza? Ilu tych mistrzów jest? I tutaj jest podobnie w świecie przedsiębiorców, to znaczy oczywiście jest więcej przedsiębiorców niż mistrzów Formuły 1, natomiast była taka analogia, żeby pokazać, co mam na myśli. Tym bardziej często w świecie przedsiębiorców jednak gdzieś tam jest bardzo dużo porównywania się, bardzo dużo też obawy przed konkurencją, przed jakimś, nazwijmy to, niekoniecznie etycznym zachowaniem, więc ja to doskonale rozumiem. Z drugiej strony wiem, że, albo inaczej wierzę w to, że znajdą się ludzie, z którymi będzie można stworzyć jakąś ciekawą społeczność i rozmawiać właśnie o tego typu tematach, które wymieniłem w tym moim monologu. No bo nie wierzę w to, że nie ma trochę więcej ludzi w Polsce, którzy interesują się tymi tematami, co ja, przynajmniej jakąś ich częścią. Także to tyle. Jaka będzie forma, jaka będzie częstotliwość, jakie będą tematy, nie mam zielonego pojęcia. Uruchamiam nagranie, mówię, wyłączam, wrzucam. To tyle na dzisiaj. Jeżeli Cię to zainteresowało, zapraszam. Jeżeli chcesz więcej dowiedzieć się o mnie, o mojej historii, o moim doświadczeniu, zapraszam na mojego LinkedIna. Dziś nie będę się o tym rozgadywał, może kiedy indziej, jak ktoś będzie ciekawy. Natomiast to tyle. Do następnego. Cześć.